Dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj u mnie, jak widzicie, ja dopiero co umyta tutaj już stół przygotowywuję. Zapomniałam wyprasować tego i teraz tak rzuciłam okiem i widzę, że wygląda to okropnie, ale tak jak widzicie dopiero szykuję pomalutku, więc szybciutko złapię za żelazko i to przeprasuję. Misiu rządzi w kuchni, robi mistrzowską sałatkę. Tak?
Mhm.
Tak, robi. Robi, robi. A ja zajmuję się innymi rzeczami. Niedługo przyjdą goście, także e, czas to wszystko ogarnąć. Witam Was cieplutko i serdecznie. Dziękuję za fantastyczne wpisy, za to, że e, nawet w święta zaglądacie do nas i to jest wielka radość, e, że jednak jesteście. E, dziękuję Wam naprawdę e, za wszystko. Życzę Wam, aby te chwile były naprawdę bardzo miłe dla Was. No i zabieram się do roboty dalej. Kochani, ja już pomału, jak widzicie, tam coś szykuję. E, za chwilę przyjdą goście, sami swoi kargule i pawlaki. Ja nie pokazywałam Wam, jaką mam piękną żużuchę. Znaczy już ona się taka zrobiła. Tak, i będzie na stół. O, mam cztery takie. Położę na stół. I kolorowe jajca. Zobaczcie, jak chłopaki fajnie pomalu- pomalowali. Tak, o. O. Tak, porobili. Różne jajeczka. Fajna sprawa. <laughs> Nie widzicie psa, bo on tutaj, wiecie, pełna radość. Pełna radość, bo na stole się zbiera jedzonko. On to uwielbia. Zaraz przyjdą goście. I troszkę ponagrywam z daleka, żebyście mogli zobaczyć, ale nie wiem, czy będę włączała głos. Prawdopodobnie nie. A jeszcze się zobaczy. E, idę stawiać jedzonko, bo za chwilę przyjdą, więc pora.
Dzisiaj się z wami żegnam cieplutko i pa! I serdecznie.
To włącz jeszcze raz.
Za, za było za, za dużo prania? No to daj, weźmiemy jeszcze nawirowanie.
Wszystko wsadzić?
Nie, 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 musisz coś wyciągnąć, bo nie wywiruję znowu. To nie, bo to jest jej bluza.
I tak trzeba będzie jeszcze raz włączyć.
No dobrze, to włączymy.
To i to.
Później się wyciągnie inne rzeczy i dwa razy. Oj, przepraszam, bo ja tutaj znowu, <laughs> no, znowu przepraszam.
Szkoda, szkoda, że... A, zagadałaś się.
Mi się mówi, że mam nie przepraszać. Przepraszam, że was przepraszam. Ale to wzięliśmy z tego, ja zaczęłam tak robić, tak jak mówiłam, od Masieńki, bo super włączyła ten... Nie włączyła, ja włączyłam ten filmik i, i tak mi się to spodobało, że przepraszam, że was przepraszam. I tak chodziłam i mówiłam i to było super, naprawdę. Ale zagadałam się, chciałam wam podziękować, że po raz kolejny byliście z nami, spędziliście ten okres świąteczny z nami. Jestem wam bardzo, bardzo wdzięczna za wszystkie cudowne życzenia, za to, że pomyśleliście w tym dniu o mnie i o mojej rodzinie. Jestem bardzo wam wdzięczna, ja również myślałam o was. Do zobaczenia w innych filmikach. Buziaczki. Pa, pa!